Pani Marszałek, Wysoka Izbo, zapewne Państwo zauważyli, że jako jedyny mężczyzna występuję tutaj w gronie pań, ale chcę powiedzieć, że w kole republikanów nie ma ani jednej kobiety, więc co robić? Możecie do mnie Marysia mówić dzisiaj. Proszę Państwa, proszę Państwa, szczególnie do Ciebie, Paulina, to mówię, posłuchaj, co dzisiaj opowiem. Posłuchaj, nie śmiej się tam. Taki rozum. Proszę Państwa, sytuacja jest o tyle poważna, że sam problem aborcyjny nie dotyczy tylko kobiet, ale też i mężczyzn. I to jest też nasz problem. W całej odpowiedzialności mogę za to powiedzieć, o tym opowiedzieć, więc powiem tak. Jeżeli słyszę takie słowa z ust wnioskodawczyń, że my nie chcemy tutaj zgłaszać aborcji czy to wolności aborcji w tejże ustawie, no to przecież nie wiem, ludzi za idiotów chyba macie, no. Ale na tyle żeście pisały to na kolanie, z takim tempem albo z takim, nie wiem, jakimś ideologicznym przesłaniem, że zapomnieliście o tym, że są pielęgniarze, zapomnieliście, że są lekarki i lekarze, zapomnieliście o tym, że są pielęgniarki i pielęgniarze i im już grozi od dwóch do piętnastu lat. Ale to zostawię. Ja pragnę podziękować, ja pragnę podziękować mojej matce. Całkiem poważnie, proszę Państwa, to mówię, mamo, urodziłaś mnie mając niecałe osiemnaście lat. Szczęście od Boga, żeś nie znalazła po drodze takich ludzi. Dałaś mi życie, oczywiście trochę oddałaś swojego, ale dzięki tobie mogę być ojcem, dziadkiem, posłem, mogę działać na rzecz Rzeczypospolitej, mogę być człowiekiem. I nieprawdą jest, proszę Państwa, że tutaj jakieś szkody wolnościowe następują. Trochę ostrożności i problemu nie będziecie miały. Natomiast, natomiast, proszę Państwa, dziękuję stąd, stąd, dziękuję wszystkim matkom polskim, wszystkim kobietom, które poświęciły swoje życie dla dobra swojego potomstwa. Jesteście wielkie!